Chat G P T pięć już dostępny, to spróbujmy go lekko przydusić i wymyśliłem sobie, że napiszę mu prompta, aby y, przygotował mi symulator sterownika P L C opartego na komunikacji Modbus T C P. Program napisz w Python P L C Simulator. I sprawdźmy, co on tutaj nam wypluje. No i super, mamy przygotowaną odpowiedź. Elegancko zrobiłem dla Ciebie ControlByte P L C Simulator, prosty, samowystarczalny symulator sterownika P L C z serwerem Modbus T C P i ładną wizualizacją w Tkinter. L E D, przyciski, rejestry, zero zewnętrznych bibliotek. Hmm. Czyżby tak było? Zobaczymy. Pobieramy. Wklejam sobie tutaj. Pyk. Jasne. I jeszcze dorzucam konfiga. OK. Proszę bardzo, ja sobie to w tym momencie zrzucę na pasek i odpalamy Python main kropka P Y. Spoczko, nasz symulator uruchomiony. Widzę, że wygląda on już bardzo fajnie. Zobaczmy, co mamy tu za opcję. Włączanie cewek, OK. Nazewnictwo cewek możemy je zmienić jako holding. Rejestry i logi serwera. Widzę, że serwer nasłuchuje już, więc spoczko. To odpalmy w takim razie drugą konsolę. Tutaj. Ja w tej konsoli podłączę się do mojego symulatora. Python test P Y. OK, jak widzisz, wywołałem tutaj zapytanie. Po Modbusie ustawiliśmy pierwszą cewkę. Spoko. Ja sobie jeszcze raz ją wyłączę. Wyślę to zapytanie. Super, działa. Bardzo mi się to podoba. Połączajmy tu jeszcze jakieś ceweczki. Odpytajmy go. Jak widzisz, pojawiły się tutaj wszędzie wartości true, czyli że nasz symulator napisany w czacie G P T w ciągu może około minutki jak najbardziej działa.